Minęło trzy tygodnie od przesadzania araukarii. Roślinki mają się bardzo dobrze, zieleniutkie, gałązki sztywne, nic się nie dzieje. Także to jest dobry znak, że moje przesadzanie araukarii się powiodło. Witam na kanale. Będziemy wy przesadzać araukarię, która przybyła do mnie z ogrodnictwa gdzieś tam koło Krakowa. Yy, trzy tygodnie temu zaklimatyzowała się. Spróbujemy ją przesadzić do większej doniczki, bo jak widać, doniczka jest malutka. Przesadzimy do doniczki o, o wiele, wiele większej, dlatego że aby się ukorzeniła, to dajemy większą doniczkę. Araukaria przyszła w bardzo dobrym stanie, bardzo zdrowo, zieloniutka, zdrowiutka, nieuszkodzona. Trzy tygodnie stała w domu, prawie trzy tygodnie, zaklimatyzowała się, teraz będziemy musieć przesadzić. Doświadczenie jako takie mam, bo już jedna araukaria w domu rośnie, przesadzona. I wcześniej też już przesadzałem araukarię, która rośnie na, na, na działce. Te akurat araukarie będą akurat w domu. Także musimy to wszystko wyjąć, tą roślinkę z donicy, korzenie poluzować, tą, ten twardy pancerz, który, który jest tam założony, produkt, tak zwany produkcyjny. Jest to roślinka trzyletnia. Raz, dwa, trzy, to już czwarty rok, wypuszcza następną partię gałązek. Na razie nie przycinamy. Być może, że te gałązki tutaj, tu na samym dole, które są, to potem przytnę, ale zobaczymy, jak to będzie w miarę wzrostu, to można dopiero przyciąć, ale nie przycinamy gałązek, żadnych, żadnych cięć nie robimy podczas przesadzania, dlatego że roślinka będzie trochę osłabiona, a plus jeszcze cięcie, to możemy ją załatwić na, na dobre, że nam się może nie przyjąć. Teraz zostawiamy to w spokoju i Gałązki i tylko się skupiamy na przesadzaniu. Yy, staramy się, żeby ją przesadzić na tym samym do tego poziomu i będziemy ją teraz luzować korzenie, wyciągać yy, z tej doniczki. Araukaria dość ma gałązki takie giętkie, elastyczne, także damy, można śmiało się tam z nią obchodzić. Tutaj tak przygniatamy trochę tą doniczkę, żeby obluzować tą ziemię i wyciągamy. Wyciągamy i tak jak widać, to wszystko musimy, musimy obskubać tą ziemię. O, i tu mamy właśnie ten pierścień produkcyjny, który musimy, musimy go usunąć delikatnie. Delikatnie musimy ten pierścień, ten pierścień tu usunąć, bo on jest twardy jak gąbka i korzenie właśnie nam przez ten pierścień nie, nie pozwalają korzeniom się rozrosnąć bardziej, żeby roślinka miała, była bardziej ukorzeniona. Delikatniutko tutaj luzujemy wszystko, wsadzać. Teraz się bierzemy za ten pierścień. Za ten pierścień się wziąć to już wyższa, wyższa jazda nauki. Trzeba go delikatnie tu zdjąć. Delikatnie, żeby się dostać. O! Widzicie Państwo, jakie to wszystko tu jest za, zakleszczone. Te roślinki tu nie mają, te korzenie nie mają tu powietrza i to wszystko jest takie zastane. I musimy to, ten twardy pierścień usunąć delikatnie, tak żeby nie zerwać korzeni. Delikatnie go usunąć, najpierw rękami, a potem jak się już nie dostaniemy, delikatnie palcami, jak się już nie dostaniemy do tego, to delikatnie patyczkiem musimy to zrobić. O, to jest, Araukaria ma tu musimy fajnie opłukać potem tą ziemię z tych gałązek, bo ona była już przesadzana raz, bo z tego, w tym pierścieniu to były, był pierwszy wzrost, w tym pierścieniu, co tu oskubałem, następny wzrost to był w tej doniczce, ale doniczka to, to za mała, tu nie ma jak, żeby się ta roślinka nam fajnie rozrosła.
O, tu jest, araukaria ma bardzo elastyczne gałązki, także nie musimy się u-, u-, obawiać, że coś uszkodzimy. I tu są o, nowe korzonki wychodzą, to bardzo ważne, żeby je też nie uszkodzić. I jeszcze tutaj luzujemy, luzujemy delikatnie, bardzo delikatnie, tak żeby, o, korzonki nawilżymy i będziemy przesadzać do nowego miejsca. I teraz wkładamy roślinkę tutaj do doniczki, ale sobie bierzemy jakiś patyczek, żeby wymierzyć, żeby było na tym samym poziomie, co, co była wyjęta z tamtej doniczki produkcyjnej. No jest, musimy trochę ziemi dosypać, bo będzie za nisko. Sadzoneczkę zasadzić mniej więcej w takim samym, na takim samym poziomie, jak była. O, tak, potem jeszcze potrzęsiemy, trochę do góry podciągniemy i to będzie już dobrze. I delikatnie ziemią spulchnioną, taką roztrzepaną. Musi być puszysta ziemia, żeby nam bez żadnych tam grudek, żeby nam tam dobrze weszła. Naprawdę delikatnie. Nie uciskamy, nie ubijamy ziemi, tylko po prostu delikatnie tak obsypujemy dookoła. Tu już nie musi być, ale tą ziemię zawsze tak spulchniamy, żeby była pulchniutka. Trochę odczepujemy doniczką i teraz na górze podlewamy. Ziemia jest wilgotna dość, ale jeszcze trochę podlejemy, żeby, żeby tą ziemię podczas przesadzania zwilżyć, żeby nie była, nie była sucha. I to mamy już I to by było tyle. Zobaczymy za miesiąc, jak roślinka będzie sobie radzić, czy, czy moje przesadzenie było, było trafne. Do, do zobaczenia.